Witam Was serdecznie w kolejnym podcaście Talks for Life. Dzisiaj będziemy rozmawiać o bardzo ciekawym i ważnym temacie, czyli co zrobić po zabiegu rekonstrukcji więzadła krzyżowego przedniego ACL. Ze mną dzisiaj są
Michał Dachowski
Oraz Maciek Czajka.
Jeżeli nie wiesz jeszcze, czy operować, czy nie, albo zastanawiasz się, co robić tuż po tym, jak uszkodziłeś ACL-a, to w tym momencie odsyłam Cię do poprzednich podcastów, bo tutaj dzisiaj mówimy tylko o tym, co zrobić w pierwszej dobie i kolejnych dobach po samej operacji.
Tak, i tutaj oczywiście zalecenia będą się różnić w zależności od tego, co dokładnie zostało zrobione w trakcie tej operacji. Czy to mieliśmy czystą rekonstrukcję więzadła krzyżowego, skąd został wzięty przeszczep, jakie są zalecenia również od ortopedy. Więc Hubert...
Ale tak, ale wszystkie te jakby operacje na końcu mają trochę wspólny cel i wspólne działania, które możemy dzisiaj opowiedzieć, ale rzeczywiście to, skąd był przeszczep i czy to był uraz wielu, wielu rzeczy w kolanie, będzie miało duże znaczenie i pamiętajcie o tym w całym procesie.
No dobrze, Hubercie, kiedy więc w ogóle zacząć taką rehabilitację po tej operacji?
Rehabilitację po rekonstrukcji więzadła krzyżowego przedniego zaczynamy jak najszybciej. Jak najszybciej to znaczy nawet w pierwszej dobie. Wypisując się ze szpitala dostajemy już rekomendacje z pierwszymi ćwiczeniami i my jako fizjoterapeuci możemy pracować właściwie już kilka godzin po zabiegu.
I tutaj proszę, nie słuchajcie, przepraszam w tym momencie lekarzy, bardzo przepraszam, ale tu nie ma czasu na odpoczynek i wszystkie badania mówią, że im szybciej zaczniesz rehabilitację po operacji, to szybciej uzyskasz fajne efekty i szybciej wyzdrowiejesz, szybciej wrócisz do swojego celu. To będzie cel sportowy czy cel praca, to szybciej po prostu wrócisz tam, gdzie chcesz.
Niestety tutaj dochodzimy do problemu, jakim jest to, że bardzo często zalecenia, z którymi wychodzimy ze szpitala, bardzo mocno różnią się od tego, jakie są już w tej chwili światowe zalecenia względem naszego postępowania po operacji.
My będziemy tutaj rozmawiać o zaleceniach ogólnoświatowych, takie jakie są w wszystkich krajach. Najwięcej tutaj do powiedzenia mają australijscy lekarze, naukowcy, fizjoterapeuci, którzy doszli do konsensusu i dają wytyczne, jak prowadzić konkretne zabiegi.
I fizjoterapeuci?
Oczywiście lekarze mogą zalecić w danej fazie, jak postępować z daną osobą, natomiast zalecenie nie rehabilitować, nie wiem do końca skąd się bierze, może z jakichś z pradawnych, nie wiem, może 30 lat temu faktycznie nie dałbym rehabilitantowi skakać, bo on wtedy pewnie by skakał z tą operowaną osobą dzień po, natomiast teraz naprawdę wiemy, co robić, jest to jak najbardziej bezpieczne, żeby zacząć jak najszybciej.
Pamiętajcie oczywiście, że to, o czym dzisiaj powiemy, to są gdzieś ogólne wytyczne, ale każdy przypadek jest indywidualny i w zależności od tego, co ten chirurg tam zrobił i co widział podczas operacji, To mogą się one różnić między sobą, wtedy do każdego przypadku należy podejść indywidualnie.
Podsumowując, zaczynamy w pierwszej dobie po operacji. Już można ćwiczyć, można robić terapię manualną, można pracować odpowiednio z blizną, która była też zrobiona podczas operacji. To musicie zapamiętać i tak po prostu róbcie.
Ok, teraz przejdziemy do ważnego pytania, czyli jakie są cele w tej pierwszej fazie i może powiedzmy w ogóle, ile ta pierwsza faza trwa.
Więc najczęściej, tak jak opisują tam w tych protokołach, 2 tygodnie to jest ta pierwsza faza rehabilitacji i tutaj w Polsce <laughs> 6, tak?
W Polsce dłużej.
6, dobrze pamiętam.
4-6 tygodni polskie protokoły mówią, ale międzynarodowe protokoły mówią 2 czy 2 tygodnie i tak chcemy pracować ogólnie.
I myślę, że zrobimy sobie takie porównanie trochę tego, co mówią rzeczywiście te światowe standardy w stosunku versus to, co u nas w Polsce.
No to tym celem jakby takim nadrzędnym, pierwszym, który chcemy zrobić, który jest najważniejszy uważam w każdej operacji kolana i tutaj w ACL-u również, to jest osiągnąć wyprost, czyli kolano, wasza łydka, wasze kolano i wasze udo z tyłu ma dotykać do łóżka równo całe. To jest wyprost kolanie, to mamy się wydarzyć, więc tutaj dla was uwaga, nie podkładamy nic sobie pod kolano, żeby mniej bolało, bo to jest błąd.
Jest to bardzo istotne, ponieważ kolano wtedy ma tendencję do lekkiego zginania się ze względu na obrzęk i łatwiej po prostu czasami nam tak leżeć. Natomiast jest to kluczowe potem, żeby optymalnie obciążać nogę podczas chodzenia.
A chodzenie jest ważną czynnością w ciągu dnia, więc to dla was jest super rzecz. Drugim takim wyznacznikiem, jaki chcemy osiągnąć, jest zgięcie.
Zgięcie. I tutaj rzeczywiście już ta dysproporcja między tym, co oferują międzynarodowe standardy, a polskie jest dosyć spora, ponieważ według tych protokołów do zgięcia 90 stopni, czyli do kąta prostego, powinniśmy dojść maksymalnie w ciągu tych 2 tygodni, czyli tej pierwszej fazy.
To mówi świat.
To mówi świat. W międzyczasie w polskich standardach, z tego co ostatnio sprawdzałem, na to 90 stopni dawali bodajże 6 tygodni, a na pierwsze dwa to było tam 45 do 60. Więc ta różnica jest dosyć spora.
Ale my znowu chcemy jak najwięcej. Dbając o wyprost, budujemy też zgięcie. To są bardzo ważne rzeczy, czyli w 2 tygodnie, pamiętajcie, chcemy, żebyście mieli około 90 stopni. Do tego dążymy. Ktoś ma 80, to nie ma tragedii. A ktoś ma 40, ja bym powiedział, że to już jest żółta lampka na to, że coś w procesie rehabilitacyjnym idzie nie tak, albo trzeba coś zmienić, albo dodać, albo zrobić troszkę mniej czasami też, bo też tak się zdarza.
To są rekomendacje. To wszystko zależy, jak przebiegł zabieg, jak przebiegł dalszy proces tego, więc do tego dążymy. Wiadomo, że różnie może być to w życiu. Każdy z nas jest troszeczkę inny, w innym wieku, w różnym stanie emocjonalnym, psychofizycznym, więc to może być zmienne.
I oczywiście też bardzo duże znaczenie ma to, co zrobiliśmy przed operacją, czyli to, o czym rozmawialiśmy na poprzednim podcaście, co ma też olbrzymi wpływ na to, jak szybko te zakresy ruchu będą do nas wracać.
W poprzednich podcastach, tak?
Kolejny cel w tej pierwszej fazie To jak największa redukcja obrzęku.
Tak, i tutaj działania mogą być tak naprawdę jakie chcecie troszeczkę, bo tutaj możemy trochę używać lodu, możemy używać innych wszystkich znanych fizjoterapeutów działań kompresyjnych, tapingowych, kapusty, nie wiem, tego białego serka tłustego,
Kapusty.
Twarożek chyba, twarożek, tak mi się wydaje.
twarożek, tak, no twarożek, nie wiem, co tu jeszcze, kryształy sodu.
Kryształy sodu, tak?
Róbcie, ja powiem tak, róbcie wszystko, żeby opuchlizna była jak najmniejsza.
Tak, i tutaj też będzie miało to znaczenie w tym naszym zakresie ruchu, bo bardzo często jest tak, że po operacji ten ruch jest blokowany właśnie przez ten nadmierny obrzęk w stawie kolanowym.
To jest takie trochę błędne koło, ponieważ obrzęk uniemożliwia nam ruch, a jeżeli nie ruszamy nogą, to ten obrzęk nam się utrzymuje, więc bardzo ważne jest, aby zacząć ruszać tą nogą, wtedy ten obrzęk automatycznie sam będzie schodził, ponieważ grawitacja niestety zazwyczaj mu nie pomaga.
Jeżeli niestety trochę zaniedbamy ten zakres ruchu i nie odzyskamy go dosyć sprawnie w tej pierwszej fazie, to może dochodzić do czegoś takiego jak zrosty. I później może się okazać, że będzie na przykład potrzebna kolejna operacja, kolejne otworzenie tego kolana, żeby po prostu je tam poprzecinać. Więc pamiętajcie, walczymy jak najszybciej o jak największy zakres ruchu.
Tak, i tu jeszcze wrócę do tej opuchlizny. Pamiętajcie, że najlepszym jakby sytuacją, żeby ten opuchlizna się zmniejszała, to jest pompa mięśniowa, czyli jak pracuje mięsień, pracuje wasz przód uda, mięsień czworogłowy, pracuje wasz tył uda, mięsień dwugłowy, to opuchlizna będzie jakby pompowana w górę. Taką ma funkcję też mięsień, układ limfatyczny, tam w środku wszystkie rzeczy pracują i wyciągają opuchliznę. Bardzo, bardzo ważne w tej fazie pierwszej, tuż pooperacyjnej.
Kolejne cele to...
Orteza, usunięcie ortezy.
Orteza. Tak naprawdę, jeżeli doszło do takiego czystego urazu ACL-a i czujemy się bezpiecznie na tej nodze w miarę pewnie, to rekomendacje są takie, że tej ortezy nie potrzebujemy w ogóle. Czasami się zdarza, że lekarze rekomendują, żeby zakładać na noc, żeby na przykład nie doszło do uszkodzenia.
Nie jestem fanem.
I tutaj mam do was takie panowie pytanie, ile razy zdarzyło wam się, że pacjent zerwał więzadło krzyżowe podczas snu?
Ja takiego przypadku nie miałem i nie chcę mieć, więc nie zalecam spania w ortezie.
Nie słyszałem też o takim przypadku, natomiast też ludzie często nie lubią po prostu spać w tej ortezie. To wszystko zależy. Zazwyczaj orteza jest po to, żebyśmy się czuli pewnie. Jeżeli ktoś się bardzo boi albo w nocy faktycznie lunatykuje, biega albo nie wiem, cokolwiek strasznie wierzga nogami, no to faktycznie ta orteza mogłaby być jakimś pomysłem.
Ale znowu jakby wytyczne międzynarodowe mówią o tym, że w ciągu 2 tygodni tych pierwszych masz tej ortezy się pozbyć i już nie przywiązywać się do niej i nie używać ani w ciągu dnia, ani w ciągu nocy, ani w ciągu ćwiczeń. Po prostu ma być już kompletnie zdjęta.
Czyli chcemy jak najszybciej się pozbyć tej ortezy. Kolejną rzeczą są
Kule.
Kule również, podobnie jak orteza, na początku mogą, jak ktoś ma duży ból, nie wiem, jakaś większa opuchlizna, jakieś mini komplikacje po samej operacji, to kule rzeczywiście mogą pomóc, albo do odganiania tych, którzy przeszkadzają w chodzeniu obok nas, to pomagają kule, ale znowu wytyczne mówią o tym, żeby jak najszybciej te kule usunąć, czyli te 2 tygodnie mamy na to, żeby to zrobić.
No, wydaje mi się, że w światowych standardach 5 dni. 5 dni to jest taki okres czasu, kiedy rzeczywiście powinniśmy się tych kuli pozbyć.
Okej.
W kontekście znowu w porównaniu do polskich standardów 6 tygodni chodzenia o kulach po rekonstrukcji ACL, gdzie po 5 tygodniach tak naprawdę dopiero jest zalecenie, żeby pozbyć się jednej z nich, czyli 5 tygodni dwie kule, jeden tydzień o jednej kuli i dopiero wtedy odrzucamy.
Okej, no i teraz to zawsze pytanie jeszcze jest takie, moi pacjenci zadają często, czy mają brać w tym czasie jakieś leki przeciwzapalne, przeciwobrzękowe, przeciwbólowe? Jak do tego byście podeszli?
Tutaj zazwyczaj też lekarze rekomendują, żeby brać te leki tak, jak czujemy. Czyli jeżeli nasze kolano bardzo nas boli, nie możemy myśleć, nie możemy spać, bo po prostu tylko rozpiera nam to kolano, wtedy po to dostaliśmy te leki i zazwyczaj też powinniśmy dostać osłonę na żołądek, żeby te leki nam przy okazji nie zrobiły innej krzywdy w naszych brzuszkach.
Innej krzywdy?
Więc wtedy te leki faktycznie przyjmujemy, szczególnie na początku, natomiast to zależy właśnie jaki lek, to już lekarze przepisują. I zazwyczaj jest to tak rekomendowane, żeby brali kiedy potrzebują, a nie, że muszą je brać na przykład przez 2 tygodnie, bo tak jest pierwsza faza.
Tak, pamiętajcie o tym, że jeżeli będziecie przyjmować zbyt dużo tych leków przeciwzapalnych przede wszystkim, to one mają tendencję do tego, że wydłużają ten proces rehabilitacji, to gojenie tkanek się pogarsza. Więc ja najczęściej wspominam moim pacjentom o tym, żeby brali wtedy, żeby na przykład móc obciążyć też tą kończynę, czyli
Albo żeby się wyspali, bo to też jest ważne.
albo żeby się wyspać, oczywiście.
Regeneracja jest bardzo istotna. Jeżeli budzimy się w nocy z bólu, okej, bierzemy leki. Natomiast jeżeli faktycznie praktycznie nie czujemy tej nogi, lekki dyskomfort, to zdecydowanie lepiej dla nas, jeżeli nasze ciało samo sobie poradzi z tym stanem zapalnym, z tym bólem i my będziemy lepiej kontrolowali, co się dzieje.
Ten dyskomfort też jest potrzebny naprawdę, bo wtedy wiemy, co z kolanem robić i możemy dobrze określić stan naszego kolana dla fizjoterapeuty. Proszę pana, boli mnie w tym miejscu, w tym mnie nie boli. A jak bierzesz leki przeciwbólowe, no to trochę nie czujesz i potem jakby mówisz, no w sumie to jest dobrze, bo mnie nic nie boli. No nie dziwne, jak bierzesz leki. To jest bardzo też jakby takie ważne w tej fazie jakby pierwszej. Tych leków jak najmniej, ale nie są zakazane.
Często też ludzie pytają, czy muszą brać leki przeciwzakrzepowe. Tutaj jest często rekomendacja, żeby robić to przez jakiś okres czasu. No i tutaj jest po prostu, musimy podejść do tego logicznie. Jeżeli nie obciążamy nogi, jeżeli leżymy, nie ruszamy stopą nawet, no to faktycznie jest to ryzyko, że mogą powstawać zakrzepy. Wtedy bierzemy leki. Natomiast jeżeli ktoś jest aktywny, chodzi i szybko, bo są też takie osoby, które po 5 dniach nie mają na sobie ortezy, nie mają kuli, normalnie chodzą, Wtedy te leki przeciwzakrzepowe nie są niezbędne. To już trzeba dogadać z lekarzem i on oceni, bo to on przepisuje te leki. Natomiast wszystko na logikę. Jeżeli leżymy, nie ruszamy się, jest duży obrzęk, jesteśmy obciążeni genetycznie lub innymi chorobami, leki są bardzo potrzebne. Natomiast jeżeli jesteśmy młodzi, zdrowi i po tygodniu, po 2 tygodniach czujemy się super, do przemyślenia i do skonsultowania z lekarzem prowadzącym.
Tak samo będzie tutaj z lodem, uważam. Tego lodu też możemy używać. Ja zawsze kocham ten wypis ze szpitala, który mówi 20 minut raz na 2 godziny, tak samo wszyscy, nie? To tak nie działa. Okej, może w pierwszej dobie tak możemy zrobić, ale później, jeżeli czuję, że kolano w miarę dobrze funkcjonuje, jakby nie jest to, co powiedział też Hubert wcześniej, podpalone, nie jest gorące i jakby mamy kontrolę nad samą opuchlizną i nas jakby strasznie nie boli, no to ten lód nie musi być tak często wspomagany, bo lód działa tylko przeciwbólowo i troszeczkę przeciwobrzękowo, więc też spokojnie, nie?
No, należy pamiętać, że to jest czysty dodatek i nie.
Tak.
Jest on indywidualny, czyli tak jak czujecie. Jeżeli czujecie, że potrzebujecie lodu, bierzemy, jeżeli nie, to nie. Okej.
No,
Jak wygląda taka wizyta fizjoterapeutyczna? Co robimy na wizytach po rekonstrukcji więzadła krzyżowego przedniego?
Uwalniamy od bólu. Ja uważam, że terapia manualna, ta pierwsza, którą wpadniecie, jakby powinniście wpaść na to jakby po operacji i w tej pierwszej fazie tutaj tuż pooperacyjnej ma być moim zdaniem dużo więcej terapii manualnej, dużo więcej progresowania i zgięcia i wyprostu, no to po prostu będą wam jakoś macać kolano.
dokładnie. Tutaj warto na pewno zawsze zwrócić uwagę na blizny, czyli te wszystkie punkciki, przez które chirurg sobie wchodził do środka kolana. Tak naprawdę jeszcze przed zdjęciem szwów już warto pracować z tkanką dookoła, żeby znowu nie dochodziło do żadnych wzrostów, żeby jak najbardziej dbać o elastyczność skóry, powięzi i wszystkiego tego, co tam jest.
To też jest bardzo częste pytanie, czy można pracować przed zdjęciem szwów już przy kolanie, przecież tam są jeszcze szwy. Jeżeli jesteście u dobrego fizjoterapeuty, nie zrobi wam krzywdy, naprawdę trzeba się postarać, żeby zerwać te szwy. Ból będzie blokował was przed tym i nie pozwolicie, żeby wam faktycznie pozrywał te szwy. Tak, pracujemy też przed zdjęciem szwów już w okolicach blizn po to, żeby jak najszybciej żeby jak najszybciej uruchomić, co jest ważne indywidualnie, bo u jednej osoby będą tendencje do wzrostów wcześniej wspomnianych, a inny będzie się super ładnie, gładko goił.
I już od pierwszej wizyty powinniście dostać od fizjoterapeuty również ćwiczenia. Tu ćwiczeń może nie będą różnorakie, nie będzie dużo rodzajów, ale będą jakby często powtarzalne. To jest tutaj ważne, czyli proste ćwiczenia do granicy też waszego bólu. Tu nikt nie będzie was szarpał, naciągał jakoś strasznie i jakby traumatyzował tego kolana, bo to nie o to chodzi, tylko ma was nauczyć odpowiednich ćwiczeń i podać jakie ilości.
Co jest ważne, jeżeli mamy izolowane uszkodzenie więzadła, czyli jeżeli tylko więzadło było operowane, żadnej innej struktury, możemy w pełni obciążać tą nogę. To jest bardzo istotna informacja, dlatego też wcześniej mówiliśmy, że te kule chcemy jak najszybciej odrzucić, bo mamy Mamy do tego prawo, żeby jak najszybciej, a właściwie obowiązek, żeby jak najszybciej obciążać tą nogę.
Dokładnie, tak jak wspomniałeś z tymi ćwiczeniami, rzeczywiście tutaj prawdopodobnie będziemy ćwiczyć dużo częściej, czyli nawet co półtorej, dwie godziny dziennie, czyli tych jednostek treningowych, je nazwijmy, w ciągu dnia nazbiera się nam sporo. Nie są to ćwiczenia na jakiejś bardzo dużej intensywności, tak? Tutaj gdzieś będziemy pracować nad tym zgięciem, czyli jakieś przyciąganie pięty w stronę pośladka, wznosy prostej nogi, ale też to czasami ludzie są zaskoczeni. Wśród tych zaleceń światowych jest to, że już w pierwszych 2 tygodniach po rekonstrukcji więzadła krzyżowego powinniśmy być w stanie zrobić takie ćwierć przysiady na obu nogach.
Z równym obciążeniem, bo to trzeba, bo niektórzy bardzo lecą w tą nogę swoją zdrową, co oczywiście nie jest dobre.
Z równym obciążeniem na obu, dokładnie.
I tutaj przestrzegam przed takim podejściem 3 razy 20, nie? Bo ta noga przed operacją no robiła, powinna przynajmniej robić kilka tysięcy kroków, wytyczne 10 tysięcy. Więc teraz zobaczcie, jak mały bodziec dla niej będzie 3 razy 20, to jest 60, tak? Dobrze policzyłem? Czy dobrze policzyłem? 60 powtórzeń. To jest nic, tak? Tego musi naprawdę wykonać moim zdaniem pod kilkaset dziennie, żeby ta pompa mięśniowa do opuchlizny, też do siły mięśniowej, która od razu jak spada, mogła dać jakieś, te ćwiczenia mogły dać jakiś pozytywny feedback dla naszego kolana.
Często też spotykam się z pytaniem, co z bólem podczas ćwiczeń, nie? Czy w ogóle wchodzić w ten zakres bólowy, czy staramy się go unikać, jak panowie sądzicie?
Ja zawsze mówię, że jeżeli ćwiczy ze mną, no to ja mu powiem, czy to jest dobry ból, czy nie, czy on może być, czy nie, a jeżeli ćwiczy sam, to ma sobie ustalić swoją skalę bólu i nie wychodzić poza 4. 0 nie boli w ogóle, 10 ból nie do wytrzymania, tak to określamy i ta czwóreczka, ja uważam, że wtedy żadna krzywda w tym kolanie się stać nie może, jest wszystko bezpieczne i pozytywnie pacjent idzie do przodu.
Ja też zwracam uwagę, kiedy to się dzieje. Jeżeli ktoś walczy z wyprostem, bo go nie ma, no to czasami faktycznie w czasie wizyty wchodzimy w ten ból, jest troszeczkę większy i wtedy walczymy o ten wyprost, bo jest on istotny. Natomiast jeżeli ktoś ma nieadekwatny ból w jakichś dziwnych sytuacjach, wtedy też warto to skonsultować. W domu na pewno nie chcemy, żeby ktoś wyrywał sobie włosy z głowy z bólu, to nie ma tak działać.
Oczywiście i pamiętajcie, że tutaj chodzi, jeżeli mówimy o tym bólu do 4, to chodzi o wasz komfort, dlatego urazy ACL-a są najczęściej tymi urazami wysokoenergetycznymi, więc ćwicząc przyciąganie pięty do pośladka czy ćwierć przysiady z małym obciążeniem, no nie ma szans, praktycznie nie ma szans, żebyście sobie w jakikolwiek sposób byli w stanie zaszkodzić, jeżeli chodzi o tę strukturę.
Mnóstwo też jest dodatków, jakby mnóstwo osób jakby robi jeszcze jakieś inne rzeczy, na przykład jeden z takich dodatków, których można stosować, tylko pamiętajcie, to jest dodatek, nic z tego nie ma być głównym nurtem rehabilitacji po operacji. Główny nurt to terapia manualna i ćwiczenia, dodatek na przykład jednym z nich jest kinesiology taping.
Czyli takie plastry kolorowe, wszyscy je pewnie kojarzą. Też badania pokazują, że faktycznie odczucie dyskomfortu, bólu jest mniejsze, jeżeli założymy te plastry. Często się mówi, że one działają przeciwobrzękowo.
Tutaj są, no, w badaniach to różnie tam wypada, różnie wypada, natomiast fajnie też, to akurat widać, fajnie pozbywają się też krwiaków, poprawiają przepływ, odpłynięcie tego krwiaka, który powstał na skutek operacji, więc jako dodatek jak najbardziej tak.
Mieszanie? Można.
Dokładnie. Mamy też na przykład elektrostymulację. Pod tym pojęciem kryje się dużo rzeczy. Spotkałem się z badaniami, które na przykład wskazały, że bardzo często wykorzystywane gdzieś w różnych ośrodkach prądy TENS tak naprawdę nie miały przeciwbólowe, które de facto wcale nie miały działania przeciwbólowego.
Prądy przeciwbólowe to są.
Ich efekt względem grupy, która ich nie dostawała, był żaden. A co sądzicie na przykład o elektrostymulacji mięśnia?
Tutaj chyba ja uważam trochę za wcześnie. Niektórzy mogą jakby mieć kłopot, że jeszcze opuchlizna, stan po operacji, blizna, a tu nagle kogoś jeszcze trochę jakby podpinamy pod jakieś prądy, których nigdy w życiu jeszcze nie miał. Więc może być za wcześnie jakby na poziomie głowy, ale dla samego mięśnia może być pozytywnie.
Elektrostymulacja powoduje skurcz mięśnia niezależnie od naszej woli, czyli po prostu my sobie leżymy, podłączamy elektrody i prąd napina nam mięsień. Jeżeli my jesteśmy bardzo, boimy się, jeżeli jesteśmy bardzo bólowi, no to wtedy bym nie zalecał takiej rzeczy. Zalecamy czasami w tej pierwszej fazie, na przykład pod koniec tego drugiego tygodnia, jeżeli ktoś ma faktycznie problem z uruchomieniem mięśnia, głównie tego czworogłowego i w ogóle go nie czuje, wtedy jest to jakiś dodatkowy inny bodziec, natomiast jest to dodatek, wtedy faktycznie zalecamy wypożyczenie takiego aparatu i pracę z nim w domu.
I tak jak wcześniej rozmawialiśmy, Hubercie, w kontekście tej elektrostymulacji, że robiąc tę elektrostymulację, chcemy dodatkowo sami napinać ten mięsień. To jest gdzieś w badaniach wyszło, że to rzeczywiście robi
Siła woli, dokładnie.
Siła woli jest to mega ważna, uważam, żeby ta głowa pracowała więcej, żeby ten sygnał jakby chce zgiąć kolano, nie szedł z maszyny, bo nagle potem maszyny nie ma i pacjenci znowu jakby nie potrafią tego bez niej zrobić.
dokładnie.
Czy to będzie jakby elektrostymulacja, czy ta kolejna rzecz, którą za chwilę powiemy, to tak samo to głowa daje sygnał, układ nerwowy, rdzeń, odczucia z nogi są bardzo ważne i to jest kluczowe do tego, żeby proces rehabilitacji szedł do przodu.
Czyli to nie jest tak, że my sobie leżymy, oglądamy serial, a elektrostymulator nam pracuje nogą. Nie. My leżymy, elektrostymulator pracuje, a my pracujemy razem z nim i staramy się zrobić ten ruch razem z elektrostymulatorem.
Kolejny taki pomocnik to taka szyna, to trudna nazwa, szyna cpm.
Szyna cpm może, jest to znowu dodatek, jeżeli ktoś bardzo ciężko idzie, jeżeli ten zakres jest bardzo oporny, no to wtedy faktycznie można zalecić, żeby wypożyczył sobie taką do domu i w domu dodatkowo popracował sobie na niej. Ona po prostu zgina nam biernie kolano. Podobnie tak jak w elektrostymulacji musimy myśleć w czasie tego zabiegu, a nie oglądać serial.
No dokładnie. I tutaj bardzo ważna rzecz, czy to elektrostymulacja, czy to szyna cpm nie zastępuje naszej pracy i nie zastępuje ćwiczeń, więc tak jak już wspomnieliśmy w przypadku stymki, tak samo pracując na szynie cpm, staramy się, żeby ten Ta praca nad zakresem zgięcia wyprostu była jak najbardziej wychodziła aktywnie z naszej świadomości.
Okej, super. Czyli tak, podsumowywując, tą pierwszą fazę ACL ustalamy mniej więcej na około 2 tygodnie. W niej najważniejsze to cele, które chcemy osiągnąć, to pełen wyprost kolana, zgięcie 90 stopni, jak największa redukcja obrzęku, odrzucenie kul oraz ortezy.
Chyba wszystko.
Wszystko pięknie, prosto i więc tylko dojść do nie powiedziałem, chciałem powiedzieć tylko zerwać acela, ale nie, tego nie róbcie, nie róbcie nam.
Ale jeżeli już zerwaliście, to tutaj macie jakiś punkt zaczepienia. Jeżeli chcecie więcej, to zapraszamy.
Mam nadzieję, że ten podcast pomógł Wam trochę poradzić sobie w tej pierwszej fazie, która jest dosyć stresująca i czasami w tym stresie, który jest cały wokół zabiegu, czasami coś Wam umknie, będziecie troszeczkę więcej wiedzieć. Słuchajcie naszych podcastów, nagrywamy podcasty, co zrobić przed operacją, czy zrobić tę operację i co robić w kolejnych fazach. Dzisiaj rozmawialiśmy z
Michałem Dachowskim.
I Maciejem Czajko.
i ze mną, czyli z Hubertem Kowalewskim.
Jak się podobało komuś, no to zróbcie jakiś like, zróbcie jakiś share, udostępnijcie, a może wyślijcie koledze albo koleżance, której ten podcast może się przydać, a może na jakiejś grupie facebookowej udostępnijcie ten podcast, będzie nam bardzo miło i na pewno będziemy wam bardzo wdzięczni za to, że dzielicie się wiedzą tak jak my. Dziękujemy i do zobaczenia w kolejnym odcinku z serii Talks for Life.